Witam. Trafiłem na ciekawą uchwałę zarządu P Z P N. Później dokładnie pokażę, co to jest za uchwała. W każdym razie w, dwu-, w artykule dwunastym jest ciekawa informacja. Otóż jest tutaj napisane dosłownie, że futsal jest sportem walki. No to teraz rozumiem tam, po co są karetki na stadionach, wuchta ochroniarzy, tam policjantów i tak dalej. No potem ten, ten, ten sport walki jest przenoszony na, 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 na trybuny, potem na ulicę i też tak dalej, <laughs> gdzie się tylko da. No jak tak, jak tak z obserwacji odnoszę wrażenie, że tam ci z tymi szalikami na przykład na drodze, co na tych samochodach te, te szaliki, szaliki Lech Poznań wystawiają, to, to, to są najbardziej agresywni kierowcy. Te biedoki myślą, że ten Lech Poznań to jest ten, ten prawdziwy Lech Poznań. Nie wiedzą, że to jest tak naprawdę Amica Wronki, która tylko używa nazwy Lech, Lech Poznań. Ten dokument to są jakieś chyba wytyczne dla sędziów. Jest to napisane takim językiem, no, że nie wiem, czy, czy da się domyślić, o co chodziło tutaj autorowi. No, raczej się nie da. Ja tego sz-, ja to znalazłem szukając ogólnych przepisów do gry w futsal, bo na stronie P Z P N-u nie udało mi się znaleźć. No, szczególnie chodziło mi o znalezienie przepisów dotyczących tak zwanego zagrania ręką. No, czy, czy jest w futsalu inaczej niż w innych odmianach piłki nożnej, że, no bo normalnie w piłce nożnej jest tak, że tylko rozmyślne zagranie piłki nożnej jest przewinieniem. O tym nikt się do tego nie stosuje praktycznie. No, znaczy tak sędziowie tej piłki trawiastej no jakoś zaczęli się niedawno stosować po, po, no po latach, po, dziesiątk-, po dziesiątkach lat mojego apelowania, żeby wreszcie zaczęli respektować przepisy tak, jak jest napisane w przepisach. No ostatnio zaczynają tam w, w końcu zauważać, że nie każde zagranie piłki ręką jest przewinieniem. No ale w futsalu to raczej, tak jak obserwuję te mecze, to raczej nadal yy, tam w tym dziewiętnastym wieku tkwią i praktycznie każde zagranie, każde zetknięcie piłki yy, z ręką traktują jako przewinienie. No ale no, okazuje się, że nie, no, że też w futsalu jest tak samo jak w innych odmianach piłki nożnej, że też tylko rozmyślne zagranie piłki ręką jest, yy, jest przewinieniem. Ja to znalazłem normalnie, można wpisać w Google, w jakiejś tam wyszukiwarce przepisy gry futsal i, to, i ten dokument można znaleźć.
Hmm, atakowanie ciałem, no na przykład. <laughs> Przepisy futsal nie zabraniają atakowania ciałem przeciwnika przez dwóch zawodników jednocześnie. No, nie wiem, no bo z tego co ja czytałem, to właśnie no, atakowanie przeciwnika, obojętnie czym, jest przewinieniem. I tam nie, nie widziałem w tych normalnych przepisach, żeby tam coś było napisane, że jak dwóch naraz się atakuje, to to nie jest przewinienie. No, aczkolwiek, no <laughs> oczywiście, że jak dwóch się naraz atakuje w podobny sposób, no to trudno ustalić, który jest, który jest bardziej winny. No trudno, trudno jednocześnie odgwizdywać faul na, na, na zawodnikach, na dwóch zawodnikach i to jeszcze drużyny przeciwnej wzajemnie, więc no to, no to jest po prostu przewinienie, ale się tego nie odgwizduje, no tak bym to tłumaczył. Zakładając, że każdy z nich swój atak wykona w sposób prawidłowy. No a co to znaczy w sposób prawidłowy? No tego, tego już nie wiadomo, no w szczególności, że jest przepis, który mówi, że atak na przeciwnika no nie jest prawidłowy. <laughs> I nie jest tam nigdzie podane, że są jakieś szczególne sposoby ataku, które są prawidłowe. No, to jest taki język tych, tych, tych mistrzów piłkarskich. No, na czym dokładnie polega faul? No oczywiście też nie jest, nie jest nigdzie podane. No, tu na przykład w jakimś tam punkcie czwartym atakowanie nogami, podpunkt czwarty. Zawodnik popełnia przewinienie, walcząc o piłkę w sposób nieostrożny, nierozważny bądź z użyciem nieproporcjonalnej siły, czyli takie bla bla bla, czyli co, co tam sędzia sobie wymyśli, tak sobie może gwizdać z tego wynika. Nawet jeśli nie doszło do kontaktu z nogami przeciwnika, czyli to jest taka dosyć ważna uwaga, czyli, czyli może być faul nawet jeżeli nie dotkniemy przeciwnika, w skrócie mówiąc, lub przed kontaktem z przeciwnikiem piłka nie została zagrana. Czyli nawet jak dotkniemy najpierw piłkę, a potem przeciwnika, to to też może być uznane za faul. No nie jest tak, że ja dotknąłem najpierw piłkę, nie ma faulu. No nie ma takiego czegoś. Jeżeli sędzia uzna, że to było tam w sposób nieostrożny, nierozważny z użyci- lub z użyciem nieproporcjonalnej siły, to to, to to wszystko może być uznawane za, za faul. No jeszcze raz, nawet jeżeli nie dotkniesz tego przeciwnika i nawet jeżeli dotkniesz piłkę najpierw, zanim dotkniesz przeciwnika, albo, albo nie dotkniesz, no to już <laughs> nieważne. To i tak może być to uznane za faul.
No ale jak to się ma do faktu, że futsal jest, jest jak to się mówiło, sportem walki, no to, no to nie wiem. No tu akurat nie będzie widzieć, nie będzie, no dobra, no w każdym razie czytam, co to jest za uchwała. Uchwała, uchwała numer sto pięćdziesiąt dziewięć, uchwała, a dokładnie numer rzymskie dziewięć przez sto pięćdziesiąt dziewięć z dnia drugiego września dwa tysiące piętnastego roku. No nie wiem, czy jeszcze, jeszcze jest aktualna, no bo minęło dziewięć lat. No ale coś takiego widnieje na stronie futsal ekstraklasa kropka p l. Zarząd, uchwała Zarządu Polskiego Związku Piłki Nożnej w sprawie przyjęcia postanowień Polskiego Związku Piłki Nożnej do przepisów gry w futsal, wydanie dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście i to jest na podstawie artykułu trzydzieści sześć, paragraf jeden punkt dziewięć statusu P Z P N. Podpisane to jest przez prezesa P Z P N Zbigniewa Bońka. No także futsal jest sportem walki. No nie wiem, czy, czy inne odmiany piłki nożnej też są od sportem walki, czy tylko ta, ta odmiana halowa. No ale to zawsze całe życie się człowiek czegoś uczy.